Witam szanowne grono graczy Rivid z tej strony, dzisiaj Arthas. Pierwszy raz u Rivida Arthas. Słuchajcie, wiem, że czekacie na kilka postaci, których u mnie jeszcze nie było. I zdecydowałem się wziąć Arthasa dzisiaj pod e, banderę, zdecydowanie. W szczególności, że jest to tank nietuzinkowy. Tank, który potrafi zatrzymać przeciwnika z odległości, dość sporej nawet, bym powiedział, i zrobić z niego sieczkę swoim dwuręcznym mieczorem. Tak więc powiem wam, że jest konkret. E, tutaj widzicie, jest całkiem niezła ekipa się z-, zrobiła. Mamy przeklętą kontlinę, gra rankingowa jak najbardziej. E, u siebie mamy Jainę, Mencik, Vala, Arthas i teraz Tassadar. Zobaczymy, jak bardzo Tassadar będzie tutaj pomocny. Falstad, Zagara, Kara, Zimzeratur i Leoric. Tak więc meczyk ciekawy, zapraszam. Będziemy omawiać wszystko właściwie, co jest z Arthasem związane. Tak więc jesteśmy już w meczu, tak więc zaczynamy imprezę. Słuchajcie, pierwsza sprawa to jest dorwać gobliny, oczywiście pięćdziesiąt goblinów trzeba dorwać, zniszczyć, zgładzić, można tak powiedzieć. Pierwszy poziom Arthasa. Co tak naprawdę tutaj wybieramy? W mojej opinii jedyny taki dobry, dobra umiejętność dla Arthasa, dla tanka Arthasa jest zdecydowanie blok. Zdecydowanie blok daje mu naprawdę dużo, um, o wiele lepszy sustain um, i będziemy mogli z nim dość długo manewrować na polu bitwy. Jeżeli chodzi o wieczny głód, również można tutaj zdziałać, ale odzyskiwanie many czy skrócenie czasu odnowienia zamrażającego poduchu to nie jest tak istotne jak, jak defense, jak obrona, czyli tak zwany sustain, czyli przetrwanie. Tak więc bierzemy tutaj na tym poziomie blok. Jeżeli chodzi o bohaterów, z którymi możemy mieć problem, no to tutaj tak naprawdę rozmawiamy o całej grupie bohaterów, która posiada pewne zdolności spowalniające, pewne zdolności um, ogłuszające i tym podobne. To jest naprawdę mega istotna sprawa, żeby się nie dawać e, złapać. E, na przykład taki Uther, bardzo, bardzo trudna e, sprawa, albo e, Blightwing, e, innymi słowy, ta latająca wredna płaszczka, <laughs> która potrafi nas zamienić e, polimorfią, e, no i uprzykrzać nasze życie. Również muszę tutaj powiedzieć o jednej sprawie, ja się tu lekko przesunę w lewo, o jednej sprawie. W momencie, kiedy gramy przeciwko Malfas, e, Malfurionowi, o tutaj widzę, że będziemy mogli go obijać, przeciwko Malfurionowi, który gra na silence'ach, on ma ruty, w sensie możemy, może nas w miejscu zatrzymać, on ma silence, czyli wyciszenia, to nie jest dobre. On chce zginąć. Zginął. E, to nie jest dobre dla nas. Musimy tego unikać e, za wszelką cenę. E, w dodatku, jeżeli gramy przeciwko bardzo mocno ogarniętej Jainie, niezwykle mocno ogarniętej Jainie, to od razu mogę wam powiedzieć, że Że może nas fajnie kajtować. Innymi słowy, spowalniać nas, spowalniać, aż po prostu nas zabije. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Tutaj próbuję coś Męcikowi pomóc. Chociaż on nie potrzebuje pomocy, moim zdaniem. To jest pusher. Pełną gębą. Idziemy teraz na górę. Tak więc, jeżeli chodzi o przeciwników w tym meczu akurat, to tutaj nie mam, nie będziemy mieli jakiegoś większego problemu. Tutaj jeszcze go zatrzymamy za wcześnie. Za późno, przepraszam. Jakbym go zatrzymał, to on by już nie żył. I teraz kolejny level. Słuchajcie, czwarty poziom. E, o dziwo jest tu konkretny wybór. Pierwsza sprawa. E, mówimy tutaj o e, destrukcji, czyli sto pięćdziesiąt procent obrażeń od e, głodu mrozu. Możemy zrobić build na niego. I ja po-, pokażę wam taki swój build, e, jednakże ten build często się zmienia. W sensie, mm, ja go tak naprawdę tutaj, mm, używam, mm, w różnym zakresie, buduję go, y, w różny sposób. E, wrzucimy tutaj może tutaj jeszcze i rzucimy coś takiego. Tak więc na tym poziomie ja wezmę jednak, em, destrukcję. <laughs> Jednak będę uderzał mocniej, ale również polecam wam, no, to jest nasz taki bonus, słuchajcie, jeżeli chodzi o, teraz się mam. No prawie, prawie. To jest moc Arthasa. Naprawdę potrafi przywalić. To jest czołgista, e, który ma naprawdę niezły D P S. I mm, traci troszkę tej twardości na rzecz D P S-a, w zależności jak go zbudujemy. Właśnie o tym mówię, że musimy decydować, co tak naprawdę chcemy wybrać, jaką umiejętność chcemy wybrać dla niego, e, patrząc z kim tak naprawdę gramy i na jakiej mapie gramy. E, więc tak, jeżeli mamy na przykład bardzo za przeciwników, em, no przeciwników, którzy używają dużo C C, czyli spowolnienia, ogłuszenia i tak dalej, jest tego cała masa, to w tym momencie, em, na poziomie siódmym, prze-, przepraszam, nie na poziomie siódmym, tylko trzynastym wybieramy nieustępliwość, ale do tego dojdziemy. O, chodź tu, moi drogi. <laughs> Arthas! <laughs> Tak wygląda Arthas. Świetnie się nim gra. Engage ma niesamowity jak na czołgistę. Jeżeli Arthas złapie przeciwnika takiego kruchego jak Jaina, jak Zeratul, to jest niezła sieczka. Okej, ja to próbuję brać. Wziąłem za darmocha. Za darmożkę dostanę. Mega sprawa. Ja tutaj próbuję, spróbuję się tu wbić. A weźmiemy tego. Z prostego powodu miał najmniej życia. I tu jeszcze powalczymy. Dobrze, przesuńcie się. Kolejny mm, poziom. Ja się wycofam. Wycofam. Um, I będziemy tutaj omawiać. Słuchajcie, runiczna moc. Świetne, świetna umiejętność. Naprawdę świetna umiejętność. Z tego względu, że kolejne ataki przywracają nam życie. Pierwsza sprawa. Ale w momencie, kiedy wzięliśmy większe obrażenie na ostrzu e, mrozu, no to może weźmiemy sobie e, jakiś buff jeszcze do ostrza mrozu, prawda? Mamy tutaj mm, zasięg również przeciwników znajdujących się wokół celu, pięćdziesiąt procent obrażeń i tutaj mamy dodatkowo spowalnia cel trzydzieści procent na, na półtorej sekundy. No ale żeby mieć wysoki sustain, to zdecydowanie, jeżeli tutaj zobaczymy sobie, co mamy do dyspozycji do tych śmierci, również tu jest spirala śmierci, e, sprawia, że wrodzy stronnicy wybuchają i tak dalej, i tak dalej. Więc runiczna moc zdecydowanie na tym poziomie mm, jest ciekawa. Ona bardzo fajnie unika. Ona, gościu chyba grał Arthasem. I bardzo trudno jest namierzyć tą babeczkę.
Zdoła to zebrać.
Dobra, ja tutaj pójdę, rozwalę to. Oj, niepotrzebnie tego zużyłem. Dobra. Masz, baw się młody. Ja jadę. <laughs> Yes, Maciek, yes. Jadę, jadę. Więc tak jak wspomniałem wam, duże C C, to wtedy inaczej troszkę build budujemy. O, jesteś mój! Ty też jesteś mój. Chodź tu. Widzicie, jakie to zamrożenie jest niesamowite? O, ale tutaj już go dobijamy. O, właśnie tak myślałem. Wspaniała śmierć, też tak myślę. I w tym momencie mamy do wyboru armia. Przepraszam pana. Armia albo przyzwanie Sindragosa. Nie wiem czemu y, nie przyjdzie do nas, nie pomoże nam. Nie pomoże właśnie nam ee, Jaina. No, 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 no.
Dług spłacony.
Okej, ja nie wziąłem tej erki specjalnie, ale za chwilę będziemy o niej rozmawiać. Ja sobie jeszcze tej erki nie wezmę. Tutaj będziemy kozaczyć troszkę, tak nie, nieładnie. I teraz tak, armia nieumarłych, jak chcemy mieć duży sustain, jeżeli chcemy wszystko zamrażać dookoła, no to w tym momencie e, weźmiemy coś innego. Ja wezmę sobie armię nieumarłych tym razem. E, bierzemy to również w przypadku, kiedy... O, jeszcze go pod tutaj zmielimy. Jeszcze go zmienimy.
Dług spłacony.
Okej. Okay. Bierzemy to również armię nieumarłych tylko w, w, znaczy w przypadku, kiedy na przykład nie mamy healera. E, e, jeżeli nie mamy healera, to w tym momencie nasze gule Armia Umarłych będzie nas e, leczyć. Mm, to jest naprawdę bardzo ważne w momencie, kiedy po prostu healer zniknie e, gdzieś tam w okolicy. My tak naprawdę mogliśmy to wziąć bez problemu, gdyby Jaina od razu do nas przyjechała. Byśmy ich wyczesali, wzięli co trzeba i to byłoby świetne. Erkę spalił w dość, dość taki niefajny sposób. Ja za nim jadę. Zanim jadę. Ty, on zniknął, czyli albo jest tu.
Należy mi się jakaś danina.
Nie, jest gdzieś tam pewnie.
Albo go po prostu nie ma i go oleję. Weźmiemy wizję, ona jest bardzo istotna teraz. Tam już idzie męcik, dobrze. No i tam się biją niepotrzebnie. Dobra, bierzemy to. Dobra, wzięte. Elegancko.
Dobrze. Wasi wrogowie zostaną osłabieni.
Teraz ja bym wziął. O, dzień dobry.
Ściele się
Niemożliwe. Ależ ona ma farta.
<laughs> Wspaniała śmierć.
Chodź, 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 co zrobimy. Zrobimy to. Będziemy to robić. O kurczę. Patrzcie, patrzcie.
W rzeczy.
Ja się za bardzo ruszyć nie mogę. Okej, będę się tu leczył. To z tymi gulami. Muszę się podleczyć. Weźmiemy kolejny talent. E, albo mamy kąsające zimno, albo nieustępliwość. Weźmiemy tym razem właśnie kąsające zimno, czyli pięćdziesiąt procent więcej dipsa. E, pięćdziesiąt procent więcej dipsa na naszym E. To jest naprawdę niezłe, w szczególności jak spowalnia, bo w tym przypadku, jeżeli popatrzymy na przeciwników, oni nie mają za dużego C C, więc zrezygnuję z nieustępliwości, biorę kąsające zimno i lecimy. Czemu oni tak bardzo chcą puszować solo? Znaczy nie solo, ale pięć na trzy.
Klątwa Może teraz docenicie.
Przepraszam, czterech. Nie, nie, nie mądre to było trochę. Ja nie engage'uję. Zdecydowanie nie engage'uję. O, patrzcie, dwa strzały w gościa, prawie pół życia mu spadło. Mega sprawa. Niby taki Arthas, ale naprawdę dipsy, dipsy to, to, to posiada. Tak więc, mój drogi. O, no, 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 wyłączam. A. No, ale ja go już będę spowalniał, będę go jadł. Więc tak to mniej więcej wygląda. Jadł go. Ale my nie mamy co tu puszować, moi drodzy. Chodźcie do góry. Chociaż Arthas tu będzie za nami chodził. Dobra, zaczynamy imprezę. Wiem, że to będzie szalone, ale chodźcie, spróbujemy. Chodźcie, spróbujemy. Ja sobie tu golemy przyzwę. Oczywiście powinieneś poczekać, ale co to. A one dość twarde są z tego, co widzę. No i elegancko. I o to chodziło.
Nie o to chodziło. Tego już mamy.
Było trochę bezlitosne.
Fajne. Bardzo fajne. Idę już, idę. Jak widzicie, pięćdziesiąt procent na E pod naszym E, czyli jak się nazywa lodowa nawałnica, to można by powiedzieć, że jest niezłe. Słuchajcie, z Arthasem jeszcze jest tak, że musimy pamiętać, żeby wyłączać, wyłączyć w odpowiednim momencie tą lodową nawałnicę, żeby dużo nam expa nie zgarniało. Zdecydowanie to jest bardzo, bardzo ważne. O, ja go zamroziłem, tu będzie buff. Bam. Tak naprawdę powinniśmy
Uwielbiam patrzeć.
powinniśmy o, przyjść tu.
Przyzwoicie.
Piszę im, żeby poszli sobie tutaj do naszego bossa, bo prawda jest taka, że jeżeli zrobimy na tej mapie tego bossa, to powinniśmy iść od razu na naszego bossa i wtedy dwa bossy idą, oni i tak muszą to bronić. To już jest sprawa spalona tak naprawdę i, i będzie problem. I będzie problem, bo nie idziemy za ciosem. Ale dobra, Arthas, szesnasty poziom. Moi drodzy, e, mamy dwa ataki, dwa kolejne ataki możemy buffnąć. Dzięki naszemu D, bardzo fajna sprawa. Jednakże ja tutaj widzę, że jest problem, gigantyczny problem, jeżeli chodzi o przetrwanie, jeżeli się rzucą wszyscy na nas. Tak więc ja pójdę w kamienną skórę. Zdecydowanie będziemy mieli takie pro, protankowe wyjście z tej trudnej, dość bardzo trudnej w sumie sytuacji. Ja tutaj dam sygnał do wymarszu, bo oni się jeszcze tutaj nie ogarnęli. I bierzemy gości i robimy. Chodźcie. Nie ma po prostu czasu. Czas tutaj to jest naprawdę bardzo ważny. Ta, sam timing jest mega istotny. Bo oni, jak widzicie na minimapie, oni się nie interesują tym golemem. To jest ich minus. My to po prostu szybko zdziabniemy. Szybko zrobimy. Ja tu nawet jeszcze przy... A, nie, niepotrzebnie przyzywałem. Gobliny. No, coś tu było. Czy nie gobliny, to jest przecież... Gule. Gule zombiaki. Okej, lecimy. No niestety wszystkie poumierały. Buu. Takie fajne były. Weźmiemy sobie jeszcze tutaj zaiste. Weźmiemy sobie jeszcze ten. Well. No i powiem wam, że jak widzicie, to ja przeważnie ginę, jak wpakujemy się w naprawdę niezłe szambo. Eee... O, patrzcie, patrzcie, patrzcie na to. On sobie to specjalnie spalił. Ale ja mu nie pozwolę już odejść.
Znakomicie.
No.
Twierdza zniszczona.
No, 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 ładnie.
Dwóch zabitych.
Patrzcie, co tu się dzieje, nie? Ty też zginiesz.
Trzech zabitych.
Elegancko. Jedyne, co mnie drażni tutaj w designie tej postaci, to w momencie, kiedy ja wsiadam na konia albo zabieram to i wyłączę sobie e, tą lodową nawałnicę, to w tym momencie wybijam je z rytmu, z tej czynności, co robię. Um, więc to troszkę jest wkurzające zdecydowanie. Że na przykład teraz nacisnę E, to mnie wybije. Powinno być to z automatu takie e, wyłączenie od razu. Po prostu myślami wyłączam, bo zdobuduje się takie tam bajery, szmer, bajery. Więc może kiedyś to poprawią. Co byśmy tu zrobili? Pójdziemy pomóc. Tu mamy minuta, tu mamy trzydzieści sekund. Tu moglibyśmy dziabnąć. Tu moglibyśmy dziabnąć zdecydowanie, bo tutaj już jedna grupa idzie. Więc chodźcie do nas.
Lepiej się pośpieszcie.
Momencik. Weź to. A ja wezmę to. piętnaście sekund mam. Co się dzieje? O, widzisz. O, widzisz. No nie, ona zawsze unika tego, co ja tu mam. Nie będę sam tu walczył. Ale to się pokuszę. Może nikt nie przyjdzie. Może pójdą tam na dół. Przyzwę sobie golemy. Przepraszam, gule. I jeżeli oni pójdą, to będzie już słodko. Będzie już naprawdę dobrze. Dobra. Wyłączę. I teraz tak, sytuacja jest taka. Jeżeli chcemy robić tankowo, to wtedy idziemy na wzmocnioną osłonę. Jeżeli nie chcemy robić tankowo postaci, to wtedy idziemy na Legion, najwięcej guli. Ja myślę, że pójdę jednak tutaj tankowo trochę. I tutaj wszyscy lecimy tam. Pójdę trochę tankowo, będę tutaj robił totalną wymuć.
Bohaterowie, zyskaliście moją przychylność.
Widzicie, tutaj goście rozwalają, atakują, szarżują.
Teraz wasi wrogowie poczują mój
Jest totalna masakra. Mamy gościa.
Twierdza zniszczona.
Dobra. O, ładnie. Mamy tu męcika, on tutaj nam da naprawdę totalną rozwałkę <laughs> zrobi. Okej, ostrze mrozu jest głodne. Zdecydowanie. Powiem wam, że mi się strasznie spodobał Arthas. Jego możliwości są naprawdę wielkie. Możliwości tak naprawdę dostosowania się do tego, co jest na mapie i z kim walczymy. Wybór jest, jest niezły, zdecydowanie. O! No to dobra. Będzie miał stazę, ale ten nie będzie miał. Zgon.
Zgładzony.
Okej, rzucam sobie. Patrzcie, co się dzieje.
Dwóch zabitych.
Co tu się dzieje? Patrzcie, czeka na nas. Ach, uciekł nam.
Zdejmuję klątwę. Twierdza
Dobrze. Elegancko. No to co? Po prostu napór. Czysty, niczym nieskażony napór. Rzucamy tam jeszcze. No i jest wygrana gra. I to jest naprawdę fajne. trzydzieści sześć tysięcy wytankowaliśmy. Co ciekawe, zadaliśmy trzydzieści trzy tysiące obrażeń.
Dobra robota.
Czyli no tak średnio, prawda? Ale fajnie tutaj Wala powalczyła. Mieliśmy tak sto tysięcy mniej niż Jaina. Jak na tanka, myślę, że całkiem nieźle, prawda? Więc Arthas zdecydowanie wchodzi do topki. W szczególności, że teraz e, ostatnimi czasu do mety znowu wchodzi ten sposób grania na dwa, e, dwóch czołgistów, dwóch wojowników, dwóch tanków. E, Co naprawdę cał-, całkiem fajnie działa. Ja ostatnio grałem taką grę, gdzie grałem z Muradinem i Arthas Muradin. Działy się cuda, więc serdecznie wam polecam ten sposób gry. Tutaj jeszcze raz talenty sobie przyglądnimy i ja to dostosowałem tak naprawdę do tego, co się działo na polu walki, więc zdecydowanie polecam taki sposób budowania postaci. Więc mamy tak, blok, mamy destrukcję, mamy runiczną moc, następnie armię nieumarłych, Saragossa również by się tutaj sprawdziła, kąsający zimno, kamienna skóra i wzmocniona osłona. Dziękuję wam za uwagę. Do następnego poradnika z rozgrywką. Hej.